I proszę Państwa, druga sprawa. Przez wiele lat prowadziłam badania kliniczne, współpracowałam z najlepszym prawnikiem, takim guru badań klinicznych w Polsce i ja, proszę Państwa, świetnie wiem, jak funkcjonują firmy farmaceutyczne. Dużo lepiej niż wy to wiecie, bo wy bierzecie pieniądze od jednej, od dwóch, czasami od trzech. A ja, prowadząc badania kliniczne, pracowałam dla wszystkich innowacyjnych firm farmaceutycznych, wszystkich największych na świecie. I ja dobrze wiem, jak one funkcjonują. I proszę Państwa, wy nie reprezentujecie zdrowia ani pacjentów, wy reprezentujecie firmy farmaceutyczne i taka jest prawda. 2, 3, 4, 5 osoby, które prowadzą badania kliniczne, badacze, po 5, po 10. I proszę Państwa, nie mówcie, że reprezentujecie jakieś instytuty, a jeżeli nawet, to są to instytuty założone przez firmy farmaceutyczne. Nie ma niezależnych laboratoriów. I proszę nie machać, panie doktorze, głową, dlatego że ja wiem, jak to funkcjonuje lepiej od pana, bo pan jest na pasku jednej lub dwóch, może trzech firm farmaceutycznych, a ja pracowałam dla wszystkich.
Bardzo dziękuję.
Nie, to ja jest dalej, dalej chciałam teraz tak, kolejna rzecz teraz. Kolejna śmierć dziecka z powodu szczepienia przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby, kolejna już w Polsce i zatrzymanie tej serii szczepień. Oczywiście koincydencja, jak zwykle, prawda? Albo statystyka na jedno dziecko. Przechodząc dalej, proszę Państwa, powoływanie się na WHO, no, prywatną instytucję założoną przez Gatesa i firmy farmaceutyczne. Ludzie już to, proszę Państwa, wiedzą. Już odklejcie sobie tą informację z tym WHO od siebie, bo ludzie już naprawdę wiedzą, czym jest WHO. I nikogo nie zrobicie wrażenia, powołując się na WHO. Co najwyżej możecie się po prostu niestety ośmieszyć, dlatego że wszyscy wiedzą, czym jest WHO. Mamy media społecznościowe, niezależne w tym, jak na przykład Twitter czy Telegram, i te informacje do ludzi docierają. My je przekazujemy. Moja fundacja, Justyny fundacja, tamta fundacja, dzielimy się z informacjami. Ja jako prawnik przygotowuję pisma. Znam te sprawy osobiście, bo ludzie do mnie dzwonią. I tymi pustymi frazesami typu najlepiej przebadana szczepionka przeciwko HPV na świecie. No to jest zapisane, więc nie może mi się pan tego wyprzeć, bo to jest po prostu taki frazes, że tylko śmiać się można, że ktoś z tytułami naukowymi, mówiąc do mnie, że jestem, jak to było, osobą jakąś taką nieposiadającą wiedzy, kim ja jestem, przecież ja nie jestem lekarzem. Nie muszę być lekarzem, żeby wiedzieć, że wy nie jesteście odpowiedzialni za nasze zdrowie, tylko za reklamę i sprzedaż, handlowanie produktami farmaceutycznymi. Taka jest prawda, proszę Państwa. Z tyloma lekarzami przygotowałam <laughs> umowy o badania, że to są chyba jakieś setki.
Bo jeden lekarz potrafi ponad, tak jak mówię, od 5 do 10 badań klinicznych prowadzić. A wasze detale zostawmy. Kolejna rzecz dotycząca reklamy. Zaczęły do mnie, jest to oficjalne, można sobie sprawdzić na moim profilu, zaczęły pisać osoby, że jest prowadzona nachalna reklama szczepień HPV w szkołach. Mało tego, piszą też tutaj informacje ludzie, że wyzwaniają do nich z ośrodków zdrowia. Mało tego, jest nagrana reklama, w której kilka pań, w tym modelka Ania Rubik, udają nauczycielki w szkole i zapraszają i reklamują, żeby brać to szczepienie, chronić swoje dziecko. Ja teraz chciałam się pani urzędniczki zapytać, bo to jest przestępstwo. Bo to jest, proszę pani, przestępstwo. To jest super zadbane, najlepszej kategorii badania, opinie, kontrole, sprawdzanie. Proszę państwa, gdzie wy jesteście? Kto pozwolił na tą reklamę? Są dwa urzędy, które biorą odpowiedzialność za reklamy. Jest rozporządzenie, jest ustawa i dokładnie wiemy, co wolno reklamować i czego nie wolno reklamować. I tego nie wolno reklamować i nie wolno reklamować w ten sposób. Żadnych refundowanych leków nie wolno reklamować. Nie wolno reklamować żadnych dla dzieci. A wy to robicie w szkołach. Gdzie wy urzędnicy jesteście, przepraszam, i GIF-u, i Urzędu Kontroli. Gdzie wy jesteście? Co wy robicie? Przecież to jest przestępstwo. Nie ujdzie wam to na sucho, bo proszę państwa, nie możecie takich rzeczy robić. Namawiać w szkołach do reklamy. Albo puszczać tą reklamę z Anią Rubik, zachęcającą do szczepienia. Znacie rozporządzenia, znacie ustawy, wiecie, że łamiecie prawo, że jesteście prawie, że można powiedzieć, przestępcami. Nikogo kara nie minie. Po to mamy te fundacje i działamy, żeby chronić ludzi przed wami. Wy jesteście dla nas zagrożeniem. To wy jesteście dla nas zagrożeniem. Wy, handlowcy, firm farmaceutycznych, przedstawiciele. Żeby znaleźć lekarza, który chce leczyć, nie można iść do prywatnego, do państwowego ośrodka ani szpitala. Ja mam to szczęście, że mnie to nie dotyczy. Mam prywatnych lekarzy i stać mnie na to. Ale a zwykłego Polaka jak przed wami chronić? Handlarzami produktów medycznych. Bo my musimy przed wami chronić. Każdy z was pobiera jakieś wynagrodzenia, wycieczki i inne rzeczy od firm farmaceutycznych. Teraz zabroniono, co prawda, w czasie godzin przychodzić handlarzom, ale to nie zmienia faktu, że i tak to robicie.
Nie, nie, nie oczekuję odpowiedzi. To nie jest temat dyskusyjny.